Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym kolejnym dniu. Pozdrawiam Chojnice, parafię Chrystusa Króla, błogosławionego Daniela Brottier. W normalnych warunkach dzisiaj mielibyśmy trzeci, ostatni dzień naszych tegorocznych wielkopostnych rekolekcji. Dzisiaj środa, pierwszego kwietnia. Lecimy od razu do słowa. Ale zanim dolecimy do słowa, mam pytanie poważne. Czy ty jesteś człowiekiem wolnym? Dlaczego to pytanie? Dlatego, że w dzisiejszej Ewangelii, a jesteśmy cały czas w ósmym rozdziale świętego Jana, w tej bardzo trudnej rozmowie Chrystusa z Żydami, Chrystus w pewnym momencie w tej dzisiejszej Ewangelii mówi, czym jest mm, prawdziwa niewola. Ym, ale zanim powiemy sobie, czym jest prawdziwa niewola według Jezusa Chrystusa, spróbujmy sobie powiedzieć kilka słów o wolności. Znaczy, ty jesteś człowiekiem wolnym. Co to znaczy być wolnym człowiekiem? Czym jest wolność? Chciałbym wam zaproponować, żeby no, nie było to jakieś bardzo rozbudowane i trudne i skomplikowane i filozoficzne, i, a jednocześnie, żeby absolutnie nie było banalne i, i spłycone. Chciałbym wam zaproponować mm, konkretną kategorię, konkretne kategorie y, świętego, wielkiego świętego, wielkiego filozofa, teologa, ym, wielkiego w każdym względzie, bo y, ponoć gabarytami też był potężny. Chodzi o świętego Tomasza z Akwinu. Otóż święty Tomasz z Akwinu, mówiąc o wolności, rozróżnia cztery jej typy. Pierwszy typ wolności to wolność od uwarunkowań zewnętrznych. O co chodzi? Chodzi o to, że są pewne zniewolenia, które pochodzą z zewnątrz, mają charakter zewnętrzny. To są zareglowane drzwi, to są kraty, to są łańcuchy, kajdany, to są szantaże, to są naciski, które przychodzą z zewnątrz. Być od tego wolnym. Dobrze. Gdyby znalazł się ktoś, kto uwolniłby nas od tego wszystkiego, potwierałby wszystkie więzienia, mielibyśmy świat bez krat, bez zareglowanych drzwi, bez kajdan, bez łańcuchów. Jesteśmy pewni, że wówczas mielibyśmy świat ludzi wolnych. Jesteśmy tego pewni. Izraelici, hmm, wystarczyła jedna noc, żeby wyrwać ich z rąk faraona, ale potrzeba było czterdziestu lat, żeby wyrwać faraona z ich serc, bo oni mieli serca zniewolone, mieli mentalność niewolników. Byli wolni od uwarunkowań zewnętrznych, nie mieli już tego aparatu nacisku, a mimo to byli zniewoleni. Dlatego święty Tomasz mówi o drugim typu wolności. Jest to wolność od uwarunkowań wewnętrznych. Są pewne uwarunkowania wewnętrzne, które są twoimi niewolami. To są twoje lęki, emocje, uczucia, które ci ruszają i nie wiesz, co z tym zrobić. Zaczynają sterować twoim życiem, nie masz nad tym kontroli.
Twoje ataki paniki, twoje fobie, twoje... Jeżeli ktoś choruje na klaustrofobię i stoi przed niewielkim, ciasnym pomieszczeniem bez okien i wie, że tam musi wejść, rozumem ogarnia, wie, że to jest tylko niewielkie pomieszczenie, nic takiego, ale nie daje rady tam wejść. Jeżeli tam wejdzie, wpada w panikę, dusi się i nie może z tym nic zrobić. To jest konkretne zniewolenie. Gdyby znalazł się ktoś, jakiś wielki psychiatra, psycholog, który uwolniłby nas od tego wszystkiego, jesteśmy pewni, że otrzymalibyśmy w ten sposób świat ludzi wolnych. Wystarczy zagwarantować nam tę wolność i my będziemy rzeczywiście wolni. Jesteśmy tego pewni. Święty Tomasz nie do końca, dlatego mówi o kolejnej wolności, którą my nazywamy wolnością przez duże W. To znaczy to, co teraz powiem, ta trzecia wolność według świętego Tomasza dla nas najczęściej jest jedyną wolnością. Tą, do której my zmierzamy, do której, o której śnimy, która, która, która już nam wystarcza. To znaczy wolność wyboru. Zagwarantować człowiekowi wolność wyboru, tak żeby mógł wybierać tak, jak chce. Dobrze, oczywiście i pierwsza wolność, i druga, i ta również ma swoją wartość. To jest ważne, żeby te prawa, te możliwości nam zagwarantować, ale jesteśmy pewni, że w ten sposób otrzymalibyśmy świat ludzi wolnych. Hmm. Wiesz, mój wybór, który mi będzie wydawał się najlepszy na świecie, może okazać się twoją niewolą. Ja wybierając, mogę automatycznie zniewolić ciebie. I bardzo często w historii się to zweryfikowało. Dobrze, czym jest prawdziwa wolność? Bo święty Tomasz mówi jeszcze o czwartym typie wolności i tę wolność nazywa wolnością prawdziwą. Co to za wolność? Na czym ona polega? Zanim sobie o tym powiemy, powiedzmy sobie w końcu, czym jest niewola według Jezusa Chrystusa. Prawdziwa niewola. Otóż ta Ewangelia zaczyna się w ten sposób, ta dzisiejsza. Jezus powiedział do Żydów, którzy mu uwierzyli. To jest bardzo ciekawe. Nie mogę wyjść z podziwu, bo ci Żydzi, do których teraz Chrystus mówi, oni mu uwierzyli, ale ton tej rozmowy to jest... Ym, oni stoją przed Chrystusem i widzą Go jako antagonistę. Oni Go atakują. Oni Go... Ym, są bardzo, bardzo, bardzo agresywni w tym, co mówią. A uwierzyli Mu. Znaczy, ja nie wiem, na czym polega to uwierzenie, ta ich wiara. Jeżeli trwacie w nauce mojej, jesteście prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Oni odpowiadają: jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakże ty możesz mówić, wolni będziecie? My nie jesteśmy zniewoleni. My jesteśmy wolni. Chrystus mówi, że poznają prawdę. Będą mogli poznać prawdę i ta prawda, to poznanie, to doświadczenie ich wyzwoli, czyli konkretnie i wyraźnie mówi, że oni są zniewoleni. Oni twierdzą, że nie.
Dlatego odpowiedział im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. To zaprawdę, zaprawdę to jest taka forma, która podkreśla wagę tej wypowiedzi. Teraz mówię wam coś naprawdę ważnego. Każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem tego grzechu. I to jest prawdziwa niewola według Jezusa Chrystusa. Grzech jest zniewoleniem. Czym jest grzech? Mówiliśmy troszeczkę o grzechu w jednym z poprzednich odcinków. Grzech, który bardzo często kojarzy się z czymś miłym, sympatycznym, bardzo przyjemnym. Ja bym to w ogóle bardzo chętnie zrobił od razu. No ale niestety, sorry Winnetou, nie mogę. Nie mogę, bo ja jestem katolik, bo ja chodzę do kościoła. Chętnie bym to zrobił, naprawdę, bo grzech to jest coś super, coś fajnego, coś przyjemnego, ale no nie mogę, nie mogę, nie mogę. Ta wizja grzechu jako coś przyjemnego, coś... Czym jest grzech? Jeden z moich przyjaciół, to też wydaje mi się, mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, jeden z moich przyjaciół, kapłanów, tak troszeczkę prowokacyjnie oczywiście, mówi często, że to, co jest naprawdę przyjemne w życiu, albo powoduje tycie, znaczy pączkujesz po prostu, rozrastasz się, widzisz naocznie narastające wałki w różnych częściach twojego ciała, które cię stresują, i to jest kolejna niewola, albo jest zakazany przez Kościół katolicki. No właśnie, ta wizja grzechu. Przyjemne, ale ja nie mogę. Nie? To chrześcijaństwo wyrzeczenia, wysiłkowe, ciągła taka spina, bo ja nie mogę, bo jestem taki męczennik, bo ja chrześcijanin, ja bym chciał, ale ja nie mogę. Jesteśmy w tym takim ciągłym wyrzekaniu, ciągłym chrześcijaństwo takie ciężkie, trudne, absolutnie niepociągające, takie bez życia, bez... Cały czas tylko wyrzeczenie. Chrześcijanie to ludzie wyrzeczenia, rzeczywiście. Chrześcijanie to ludzie radosnego wyboru. Ja dokonuję radosnego wyboru, bo jestem pociągnięty pięknem. I za tym pięknem idę i nie chcę go stracić i lecę za nim i rzucam się w nie. I kiedy wybieram piękno w konkrecie mojego życia, w konkretnych sytuacjach, wybieram piękno, dokonuję wyboru pięknego, który mnie raduje. Automatycznie odrzucam wszystkie inne możliwości, które mi się otwierają. Jesteśmy ludźmi wyrzeczenia? Nie, jesteśmy ludźmi radosnych wyborów. I te wybory sprawiają, że inne rzeczy od nas odpadają. Chrześcijanie to ludzie radośni. Ludzie radosnych wyborów. Jest bardzo ważne. Jak chcemy pociągnąć innych, jeżeli będziemy ludźmi wyrzeczenia, odpychania od siebie, ciągle z tymi policzkami, żeby tak pff, bo ciągle nam wychodzi do powietrza ten mozuł. Mm, dobrze. Czym tak naprawdę jest grzech? Czym tak naprawdę jest grzech? Jest naprawdę um, coś przyjemnego, co Rzeczywiście grzech ma bardzo rozbudowany aparat reklamy, który jest jednym wielkim zakłamaniem. Obiecuje coś, czego nie spełnia. Znaczy, grzech to jest kompletna pustka. Rzeczywiście, gdybyśmy spojrzeli tak etymologicznie na słowa, język łaciński peccatum to jest pustka, kompletna pustka. Hamartia w języku greckim to mieć pomylony cel. Znaczy, gdzieś tam celujesz, ale kompletnie to jest gdzieś w pustkę. To w ogóle nie jest ten kierunek, to w ogóle nie jest to. Chata w języku hebrajskim to dokładnie to samo. To strzelić, ale kompletnie minąć się z celem. Nie trafić w cel, trafić gdzieś w jakąś pustkę. Jakiś, jakiś, jakiś bezsens. Dobrze. I to jest, i to jest grzech. Grzech to, to pustka. Grzech to dlaczego? Dlatego, że grzech jest kompletnym brakiem życia. Grzech to śmierć. Grzech to jest ogromna tragedia. My to sobie tak bagatelizujemy. Tak łatwo się na to godzimy. Tak łatwo otwieramy się na grzech, przyjmujemy go, przyzwyczajamy się. Mm, udaje nam się wpasować, żyć w grzechu. To jest coś strasznego, to jest dramat, to jest śmierć, to jest, jest okropne, to jest, to, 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 to jest zimno, to jest samotność, to jest Jezus Chrystus, kiedy wszedł w nasz grzech, kiedy wszedł w nasz grzech i doświadczył go, on, który nigdy grzechu nie doznał, <laughs> krzyczał z krzyża, darł się, Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił, bo w tym grzechu, w grzechu człowieka jest tak źle, mi jest tutaj tak źle. Nie ma tutaj Ciebie przede wszystkim. Jakie to jest okropne, to jest śmierć, to jest, to, to jest, to jest, to jest kompletny brak. To jest grzech. Grzech, który jest kompletnym, całkowitym skupieniem na sobie. Wybierasz siebie, wybierasz siebie, odrzucasz wszystko inne. Odrzucasz Boga, odrzucasz drugiego człowieka, odrzucasz pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, gniew, lenistwo w służbie Bożej. To wszystko, gdybyśmy sobie zaczęli analizować te wszystkie grzechy, odkrylibyśmy ogromną tragedię człowieka skupionego na sobie. Grzech to potwierdzenie człowieka. Ty stawiasz siebie, w wyborze grzechu stawiasz siebie w centrum. Nieustannie się potwierdzasz siebie, bronisz siebie, wysysasz z innych życie, używasz innych, traktujesz ich jak przedmioty. Akceptujesz ich tylko dlatego, że mogą ci coś dać. Oni dać tobie. Czym jest grzech? Grzech jest kompletnym, dokładnym przeciwieństwem miłości. I właśnie to jest czwarta wolność według świętego Tomasza z Akwinu. To jest wolność. Ta prawdziwa, jedyna wolność. Miłość.
Spójrzcie na Jezusa Chrystusa w tych dniach, kiedy krzyż został odjęty naszym oczom. Tak, ale tylko po to, żebyśmy zaczęli Go widzieć. Zobacz to. Chrystus przybity do krzyża. On jest przybity do krzyża. Jest kompletnie zniewolony. W tej koronie cierniowej, zmasakrowane ciało, posiekany, cały pokrwawiony. Ten człowiek umiera. Co on czuje? On jest wewnętrznie rozdarty. Ogromny ból, cierpienie. On jest w agonii. Jest zniewolony zewnętrznie, wewnętrznie. Nie ma, nie ma możliwości wyboru. Ona została mu odebrana. Więcej. Chrystus sam wybrał tę niewolę. On w sposób wolny wybrał tę niewolę. Bo to nie jest tak, że Chrystus się pośliznął na skórce od banana i wylądował na krzyżu. Nie. On wszystko wyreżyserował tak dokładnie i misternie, żeby do krzyża dotrzeć, żeby na krzyżu zawisnąć, żeby pokazać nam te trzy wielkie zniewolenia, które nie odbierają nam wolności, bo Chrystus na krzyżu, w tym kompletnym zniewoleniu, jest całkowicie wolny, bo On kocha. Żadna niewola, żadne drzwi, żadne kraty, zęby krat, żadne kajdany, żadne łańcuchy, żadne naciski, szantaże, żadne choroby, żadne cierpienia, żadne... Nic nie zdoła ci odebrać miłości. Można kochać za zamkniętymi drzwiami, za kratami, w kajdanach, w chorobie, na wózku inwalidzkim. Można kochać. Tej wolności nikt ci nie może odebrać. Nikt. Żaden bat, żaden aparat represji, nacisku, żadne tortury. Nic nie może odebrać ci miłości, tej wolności. Chrystus jest człowiekiem w pełni wolnym, mimo że kompletnie zniewolonym. W tym kompletnym zniewoleniu Chrystus jest całkowicie wolny. Eee, czego nie potrafi grzesznik? Co blokuje w nas, co zabija w nas wybór grzechu? No właśnie miłość. Żaden pyszny, żaden gniewliwy, żaden cudzołożnik, żaden chciwy, lem, żaden obżartuch, żaden nie będzie potrafił kochać, bo będzie cały czas skupiony na sobie. Cały czas w tym procesie wysysania, zdobywania życia, obrony siebie. Czym jest miłość? Miłość nie jest uczuciem. Nie jest jakimś głupim uczuciem. Miłość dotyczy, absorbuje całego człowieka, całego ciebie. Dlatego nie może dotyczyć tylko skromnej twojej przestrzeni, którą są twoje uczucia. I to jeszcze uczucia, um, uważamy, że miłość jest wtedy, kiedy mamy uczucia wzniosłe, jasne, linearne i nie wiadomo jeszcze jakie. Um, Miłość to konkretny akt, um, który bardzo często sprawia, że bolą cię zęby. Bolą cię te mięśnie tutaj. Tak musisz te zęby zaciskać, żeby kochać. I być może bardzo często jest tak, że miłości towarzyszą uczucia, tak, ale te uczucia są bardzo trudne.
Kiedy mm, młodemu małżeństwu przychodzi na świat owoc ich miłości i po dwóch miesiącach okazuje się, że ten owoc ich miłości mm, jest człowiekiem nocy, upodobał sobie nocny tryb życia i budzi ich po dwadzieścia razy na noc. Jest godzina trzecia. Wiedzą, że za trzy cztery godziny muszą wstać, żeby iść do pracy. I ten mały, jakie będą mieli uczucia? Myślę, że przede wszystkim będą udawali, że śpią i, i liczyli na to, że wstanie drugi. W końcu e, któryś wstanie. Jakie będzie miało uczucia mama, tata? Być może pomyśli sobie nawet, po co mi to było. I będzie mówił, weź już, weź już, ale weźmie to dzieciątko, przytuli, ukołysze. W tym momencie kocha. Czuje, że kocha? Nie. Przyjdzie potem do konfesjonału i powie, ojcze, ja nie kochałem mojego synka. No właśnie kochałeś. To jest miłość. Nauczmy się miłości. Zrozum w końcu, że miłość to nie jest, to jest konkretny akt. Konkretny akt. Miłości towarzyszą często nieprzespane noce. Miłości towarzyszy zawsze cierpienie. To jest miłość, która jest prawdziwą wolnością. Najważniejsze, żeby zdrowie było. Najważniejsze, żeby było zdrowie. Wcale nie. Wcale nie, moi drodzy. Można być zdrowym jak ryba. Muskularnym, umieśnionym, wymodelowanym, wychudzonym, wyszczuplonym, opalonym. Jednocześnie być człowiekiem zniewolonym, nieszczęśliwym i unieszczęśliwiającym innych. Można być człowiekiem chorym, przykutym do wózka inwalidzkiego, z pokręconym ciałem i być człowiekiem w pełni wolnym. Bo człowiekiem kochającym, dającym się. Uwaga! Nie chciałbym, żeby to wszystko zabrzmiało jako jakiś wywód, który jest czystym, bezsensownym kompletnie moralizmem. Czyli, że teraz się weź, ty, który rozpoznajesz w sobie swoje grzechy, które są twoją niewolą, teraz przestań być pyszny, przestań być gniewliwy, przestań być cudzołożnikiem, przestań być nieczysty, przestań być leniwy, przestań. To tak nie działa. My potrzebujemy wybawiciela, bo to są twoje niewole. Sam nie wyjdziesz z niewoli. Ktoś musi przyjść i wywalić te pancerne drzwi i wyciągnąć cię na zewnątrz.
Boga poznajemy kiedy? Słyszeliśmy to w niedzielę. Kiedy poznajesz Boga? Wtedy, kiedy On staje przed tobą i wyciąga cię z twojego grobu. Wtedy poznajesz Boga. W tym doświadczeniu, w którym On wyzwala cię z twojej, z twojej niewoli, z twojej śmierci. Kiedy On bierze na siebie twój grzech. I to jest takie piękne. To jest takie cudowne doświadczenie. Tutaj nie chodzi o to, żebyś ty walczył z grzechem. Tu chodzi o to, żebyś go oddał. Żebyś go oddał. Tutaj nie chodzi o prawienie morałów. Tutaj chodzi o doświadczenie. O spotkanie z Chrystusem, który jest w twoim życiu. Jest w twoim życiu po to, z tym pragnieniem, z tą gotowością, żebyś ty obarczył go swoim grzechem. Twój wybawiciel, twój zbawiciel, twój Goel. Co to znaczy Goel? W Izraelu każda rodzina ustanawiała tak zwanego Goela, czyli mściciela krwi. Jeżeli ktoś tobie coś zrobił z innego plemienia, z innego klanu, był ten system troszeczkę taki rodzinny, wtedy ruszał twój mściciel krwi, żeby się zemścić, żeby ukarać winnego. Chrystus jest twoim Goelem. Ale nie dlatego, że rzuca się i krzywdzi innych ludzi. On nie atakuje szablą, siekierą, mieczem. Chrystus idzie na krzyż i przelewa swoją krew, którą ciebie oczyszcza. Ty masz wartość Jego krwi. To jest prawdziwy mściciel krwi, Jezus Chrystus, który bierze na siebie twoje grzechy, odbiera ci je, wyciąga cię z twoich grobów. Pozwolisz mu na to. Będziesz miał odwagę, żeby oddać mu twój grzech. Tak oddać. Czy wolisz niewolę? Jak śpiewał Lech Janerka, niewolę wolę i więcej nic. Wolisz niewolę? Wybierasz niewolę twojego grzechu? Taplania się w nim? Czy będziesz miał odwagę, aby ten grzech oddać Chrystusowi, pozwolić się kochać, wejść w doświadczenie miłości, która da ci prawdziwą wolność. Miłość to prawdziwa wolność. Jesteś naprawdę wolny wtedy, kiedy kochasz. Bo wiesz, kiedy nienawidzisz, kiedy masz pretensje, kiedy ciągle oczekujesz, jesteś zniewolony. To są niewole. Dopiero kiedy zrezygnujesz z tego, żeby kochać twoją żonę, a nie mieć ciągle pretensje, żeby kochać twojego męża, a nie ciągle wyrzucać mojego słabości, buntować się i... Bo to są twoje niewole. Jeżeli naprawdę ukochasz, Zobaczysz, że będziesz wolny. Będziesz wolna. Tak jak Chrystus na krzyżu, który mówi najpiękniejsze zdanie świata. Ojcze, przebacz im, bo oni nie wiedzą, co czynią. On jest wolny. Znaczy, oni przybijają mu gwoździe. Kiedy Chrystus to mówi, i w Ewangelii jest taka forma tego słowa, które bardzo wyraźnie wskazuje na to, że to nie jest tak, że Chrystus powiedział raz i tyle. Chrystus to powtarzał nieustannie. Przebacz, przebacz. Kiedy pochylali się nad nim i on widział szaleństwo w ich oczach i czuł ich zapach, widział ich, ich, ich agresję, ich nienawiść. I to wszystko wisiało nad nim, to było, to było tuż przy nim. I wbijali mu gwoździe i sapali. Chrystus mówi: przebacz, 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 przebacz. Człowiek w pełni wolny, kompletnie wolny. Człowiek kochający. Miłość. Jedyna prawdziwa wolność. Jest genialne. Przykazanie miłości. Miłujcie się wzajemnie. Przykazanie, które zawiera w sobie wszystko. To jest, to jest to przykazanie, które Chrystus nam daje. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. To jest droga całkowitej, doskonałej wolności. Ludzie wolni, do wolności stworzeni, do wolności powołani. Nie dajcie. Nie dajcie sobie wmówić, nie gódźcie się, nie, nie zgadzajcie się na niewolę. Niewolę wolę. Nie, niewolę nienawidzę. I otwieram się na miłość. Tego wam życzę z całego serca. Jakie to jest piękne, kiedy my jesteśmy w doświadczeniu miłości Boga. W tej naszej nędzy. Święty Paweł, który mówi, będę się chlubił z moich słabości, bo właśnie w nich w sposób doskonały objawia się, pokazuje moc Boga w mojej nędzy. Och, pięknie jest być kochanym. Cudownego dnia w objęciach Jezusa i Maryi. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Pięknego dnia. Szczęść wam Boże. Do jutra.